Cześć i witajcie, z tej strony Kudłaty, a to jest już drugi odcinek z serwerka. Już dość dużo tutaj się pozmieniało na tym naszym świecie. I tak wiem, w poprzednim odcinku mówiłem, że zaczniemy w drugim odcinku z tej serii budowę portalu, konkretnie, bo miałem fajny pomysł na niego, ale niestety brak czasu plus po prostu jeszcze nie wykopałem tego obsydianu, więc tym projektem zajmiemy się w kolejnych odcinkach. Dziś za to zaczniemy od zwiedzania naszej mapki i od tego pięknego widoku, bo jak można zauważyć, już trochę tu się rozbudowało, tam już nowy gracz się rozbudował, plus jeszcze tutaj na górze. Oj, niestety jeden z graczy nas opuścił, Jasiu. No trudno. Zaczniemy może od mojego domku, bo się trochę rozbudował od poprzedniego odcinka. Później wam pokażę z daleka, jak on cudownie wygląda, na tym wzgórzu ładnie oświetlony. No tylko jeszcze nie pokończony jeszcze jest, bo jeszcze tu dużo, dużo pracy mam nad nim. Tutaj oczywiście jest ten pierwszy budynek, w którym umieściłem magazyn, bo tak najlepiej mi pasowało. Wielkie okno. Tu jest pierwsza część tego magazynu, podstawowe rzeczy oczywiście, z balkonikiem. Na górze idąc mamy drugą część magazynu. Z fajnym takim, oj, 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 z balkonikiem. Przechodząc do drugiego pomieszczenia, który będzie jednak trzypiętrowy. Niedawno te trzecie piętro zacząłem budować, tylko jeszcze nie jest skończone. Na dole, o ile się nie skupiałem, to tam mam taką jakby sypialnię. Takie główne pomieszczenie, jeśli chodzi o przepalanie itemków. Plus jakieś tam inne bloczki craftingowe. Tutaj mam bardziej taką jakby zbrojownię, przygotowywanie się do walki, do jakichś tam dalszych podróż, czy po prostu do walk z bossami. Zbliża do nas się cudowny wschód słońca. Uuu, wbiła Julka. Zaraz się z nią przywitamy, tylko wejdźmy sobie, zobaczmy ten cudowny wschód. Witamy. Albo nie, bo się skapnie. Witam. Tęskniłem. <laughs> Ona też. <laughs> Jak tam życie. Ogólnie ona fajny domek sobie wybudowała, taki w stylu Hobbita. Tam, o, tam, zaraz tam się przyjdziemy zobaczyć. I ogólnie tam Kuba, czyli Puchacz PP, zostawił jej tam wiadomość na tabliczce od tajemniczego wielbiciela. Ja tam poszłem, zostawiłem swoją tabliczkę z napisem od drugiego tajemniczego wielbiciela, a potem tam jeszcze wbił Jasiu i zostawił tabliczkę z napisem od trzeciego tajemniczego wielbiciela. <laughs> Więc ciekawie. Skoro już o niej mowa, to polecimy sobie do niej zobaczyć, jak tam sobie wybudowała. Winda oczywiście już jest gotowa, jakby ktoś nie widział. W górę i w dół. Jeszcze wam pokażę stąd, jak tak mniej więcej się prezentuje mój domek. Coś takiego. Albo jeszcze wejdźmy na most do Puchacza, bo od niego też bardzo fajne widoki są. No, tak to mniej więcej się prezentuje. Oczywiście tutaj most jest w budowie, który będzie szedł jeszcze kawałeczek. Tam jak te choineczki są, tam jeszcze będzie kolejne pomieszczenie. Plus tam jeszcze coś wymyślę nad jeziorkiem, do którego można już zeskoczyć z tego mostu. Przejdziemy się teraz do Julki, zobaczyć, co ona tam robi. Mam nadzieję, że mnie stamtąd nie wygoni, jak tam wpadnę. Bardzo lubi Puchacza, więc ona tutaj się jakby koło niego wybudowała i łącząc sobie jego ścieżki z farmą. Chyba jej tu nie ma. Ogólnie taki domek się prezentuje. Mały, ale muszę przyznać, bardzo, bardzo pomysłowy. Tym bardziej jak na dziewczynę, czyli po prostu pomysłowa jest. Trzeba jej to przyznać. To jest taką fajną, ozdobną to jakby farmę sobie zrobiła, coś w tym stylu. I tutaj coś bardzo fajnego ma, co mnie bardzo urzekło, ta pomysłowość. Czyli po prostu studnię sobie zrobiła i to jeszcze zobaczcie jak, z jakimi wykorzystaniem rzeczy. Po prostu cudowne, cudowne. Zobaczmy w środku. Chyba jeszcze jej tu nie było. Tabliczka od tajemniczego wielbiciela, czyli od Puchacza. Zostawił kwiatek, węgiel, chlebek i jajko. Od drugiego tajemniczego wielbiciela, którym jestem ja, i od trzeciego tajemniczego wielbiciela, którym jest Puchacz. Próbował pływać po lawie. Ujujuj. Oj, przyłapała mnie. <laughs> Uciekamy, uciekamy. Bo pewnie dopiero teraz te tabliczki zobaczyła, więc jeszcze w szoku jest dziewczyna. Trzeba coś do niej napisać. Oj, przykro mi, że zginęła. Może następnym razem jej się uda popływać po lawie. Skoczymy. Przyłapany. <laughs> Bo mnie przyłapała. Oj tam. Oj tam. <laughs> Ogólnie tutaj jest oficjalne wejście do groty Janusza.
O, napiszę jej, że zwiedzałem. Zwiedzałem. Bardzo fajny domek. Tutaj wbijamy do Jasia. Ogólnie rozbudował swój domek. Ogólnie tak jak teraz widzicie, to już jest tak naprawdę skończony. Taki nowoczesny design, czyli połączenie szkła na sufit. No może jeszcze na... Może tutaj wam pokażę ten sufit. W sensie połączenie szkła na podłodze i na suficie. No i to na tyle. Ma swój urok ten domek, bo czemu nie? Pomysłowość to zawsze jest na propsie. I właśnie teraz zauważyłem kątem oka, o czym nie wiedziałem, że coś tam się buduje. Pewnie Jasiu już coś tam kombinuje, żeby coś tam wybudować. Jakąś wieżę, bo coś widać po tym okręgu. Coś tu Julka pisała. Dziękuję, ale jeszcze muszę wykopać piwnicę jakąś. Bo za mały trochę. Niestety nie mam talentu do budowania zbytnio. Jak to nie ma talentu, jak ten domek jest zarąbisty? Jak to? Co ty gadasz? Domek bardzo, bardzo fajny. Co prawda trochę mały, ale bardzo pomysłowy. Mam nadzieję, że żadnych błędów nie ma. Kurde, czy kurde. Domek mamy i jeszcze w poprzednim odcinku zapomniałem wam pokazać, że Jasiu tutaj ma ekspiarkę. Już do niej idziemy, tylko się najem. Tutaj ma dwie wieże do ekspiarki, tylko jedna jest niedokończona. Nie wiem, czy planuję ją dokończyć, czy nie. Ogólnie tutaj. I teraz lecimy... O kurde, zajazd. I teraz lecimy tutaj. Ta jest wieża skończona. Coś nam tu napisała, zaraz przeczytamy, tylko wejdziemy na górę. Akurat przed całą nagrywką wyszedł Jasiu ze serwera. Puchacz trochę szybciej wyszedł, ale obiecał, że wejdzie za niedługo, bo miał jakąś tam sprawę do załatwienia. Więc może załapią się na odcinek. Ogólnie będę się starał też nagrywać odcinki, żeby oni byli na nich. Bo czemu nie? To ona tu napisała. Widziałam kiedyś podobny na Instagramie i mi się spodobał bardzo. Taki przytulny. <laughs> Przytulny, tak jak ty. <laughs> Jak Puchacz to obejrzy ten mój filmik, to po prostu jebnie ze zazdrości. Przytulny jak ty. <laughs> Ha, dziękuję. <laughs> Ogólnie tutaj tak wygląda taka spiarka. Na górze są te mob spawnery, bo Jasiu... Bo po prostu serwerek jest na pewnych naszych zasadach, między innymi, że możemy sobie wykopać normalnie kilofem mob spawnery. I na takiej właśnie zasadzie działa ta ekspiarka, że tam na górze są mob spawnery. Coś Julka napisała? Ha, dziękuję. No tak, zachwycona jest moją oczywiście wewnętrzną urodą i moim wrodzonym, skromnym talentem. <laughs> Talentem. Moim wrodzoną, kurde, moim wrodzonym, skromnym skromnością. Dobra, jest nieważne, bo już mi się pomieszało. Lecim, albo sobie wpiszemy home, będzie szybciej. Lecim na domek. Może kawałek zacznę budować. Bo nie mam kiedy. Ogólnie muszę zrobić kill off, bo niestety miałem diamentowy kill off i trochę zaszalałem się trochę w tym, w kopalni. I zorientowałem się, że już go nie mam, kiedy mi się skończył. A najlepsze jest to, że nie zdążyłem znaleźć diaksów, żeby sobie zrobić kolejny. Ech, najgorzej. Więc na razie będę musiał przebiedować i zrobić sobie zwykły z tego żelaza. Zrobię jednak sobie dwa, bo żelazne może mi się szybciej skończyć. Ale to już sobie zostawię później na kopalnię. Tylko wezmę surowce. Od czego tu zacząć budować? Myślę, że weźmiemy płotki. To się przyda. Może trochę patyków. Nie mam płotków? Nie, są płotki. Wezmę to i to. Ogólnie by nam się przydały łańcuchy. Do latarni. Tylko z łańcuchami trochę przyps jest. Muszę sobie przepalić żelazo. Mam tu jakieś żelazo? 14. Ech, trochę starczy, plus tam jeszcze coś mam w domku. W skrzynce. Z tego wszystkiego ja nie wiem, czy ona coś pisała, czy nie pisała już? Nie, nie pisała. Albo napiszę. Jakub za niedługo będzie. Coś tu jeszcze idę pisać? O. Tęskni bardzo za tobą. <laughs> Oj, musiało być małe cięcie, bo niestety ktoś mi do domu wparował, ale już jestem. Trochę tu popisałem z Julką. Konkretnie napisałem, Jakub za niedługo będzie, tęskni bardzo za tobą. Napisała ta. Potem napisała, przyszłam tylko na chwilę XD, próbuję nowe przepisy, bo smaki jesieni są w sobotę, a coś trzeba upiec. Napisałem torta. Oczywiście takie nawiązanie do Minecrafta, czy torta. Napisała, zrobiłem już chałkę. Mniam pychotka. I napisała, rodzicom też smakowała, ale nie wiem, jak będzie z kwidzyniakami. <laughs> Oczywiście Kwidzyniaki chodzi o miasto obok nas, naszej tam miejscowości. Ja coś napisać. Oni to wszystko zje... Kurwa. Zjedzą. <laughs> Zaczniemy budowę konkretnie mostu, bo muszę to jakoś wyrównać na tą wysepkę. No w sumie, haha. Na tą wysepkę, bo tam zamierzam budować dalszą część domku. Tylko zróbmy sobie trochę tego. Tych deseczek. Czekajcie, jak tutaj było na 5. 3, 4, 5 oraz 2, 4, 5. Mojej mamie się przypomniało wieczorem i rano była wielka pobudka. <laughs> Na szybko. Byle czego nie można dać. No tak. No tak. Trzeba dobrze się... Kurde. Siebie zaprezentować. Ła, zaklinęła coś. Tak, trzeba dobrze siebie zaprezentować. Co mieliśmy tu? Na 5 i teraz leci słupek. Jak co roku. Na 5 chyba to szło do góry. 2, 3, 4, 5. Tak, na 5. I tutaj 2, 3, 4, 5. Na razie starczy, bo nie wiem jak tutaj będzie z tym. Albo od razu tam skręcę z tym mostem, żeby nie zeskakiwać z niego. Zrobimy tutaj na 3. Czy będzie tak pasować? W sumie jo, i wtedy bym płotki poprowadził od głównego tego słupka, co postawiłem. To by miało sens. I też na 4 by musiało iść. No w sumie tak, jest na 4, tak jak tutaj. Coś Julka pisze, czekaj, czekaj, czekaj. Jak co roku powinni robić coś takiego w Sadlinkach. Kurde. Ty z Sadlinek jesteś? Sadlinki to miejscowość, w której mieszkam. Tak jakby kogoś to interesowało. No a jak? Oż kurde, nie wiedziałem. O! Ja też. <laughs> Ale zbieg okoliczności. <laughs> O! Kurde. Ja ciebie nie kojarzę. Chyba. Może z widzenia. Kurde, ona mnie kojarzy, a ja jej nie. Ja pierdzielę. <laughs> Kurde. Ja różne osoby mijam, jak jeżdżę rowerem, ale kurde, ja wszystkich stąd tu nie znam, bo te sadlinki są duże. A nie wiem, a nie wiem. <laughs> Jakbym zobaczył, to bym sobie skojarzył. <laughs> Dobra, wracamy do budowania, bo tu za dużo romansuję. Jak to dalej powinno pójść? Czekajcie, żeby mi potem symetria pasowała i mi nie kłuło w oczy, że coś krzywo jest. Zróbmy to tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tak. I tutaj byłby kolejny słupek ten do góry. To by miało sens. I właśnie mi chodzi, żeby to było na środku. Czyli teraz muszę to przesunąć. Bo to musi mieć ręce, nogi, bo ja jestem perfekcjonista i musi być wszystko idealnie na tip-top. Nie może być żadnej krzywizny. Zaraz Julce odpiszemy, bo się już trochę zbyt bardzo rozpisałem tutaj z nią. Nawiązujemy nowe znajomości w trakcie <laughs> nagrywania filmiku. Czy tak? Trochę nie bardzo, jak na 3 kratki bym poszedł. Kurde. Nie wiem, nie wiem. Albo bym musiał zrobić na 4. Ale nie wiem, jak wtedy to będzie wyglądać. I na tym czwartym bym postawił najwyżej płotek. To. Coś napisała. Chodziłam tu tylko do pierwszej, drugiej klasy, a reszta to kurde. A reszta to wykwidzenia. Ja ogólnie też nie chodziłem do sadlinek do szkoły. Płotki. Oj, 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 to mój messenger. Wybaczcie, jeśli słychać. Co? Kto to do mnie napisał?
To Jasiu. Niech wbije na serwer, a nie mi tutaj wypisuje na odcinku SMS-y. Jasiu, jeśli to oglądasz, a wiem, że będziesz oglądał, to więc zastanów się drugi raz, wujaszku, w jakim momencie piszesz. <laughs> Julka coś napisała? A widzisz, też Kwidzyn? A nie. Do Nebrowa Wielkiego. Chyba kojarzy tą miejscowość, mam taką nadzieję. Oj, oj, oj. Bo z tamtych okolic pochodzę i nie zmieniałem szkoły po przeprowadzce. Mam nadzieję, że żadnych błędów nie ma, bo niestety dysleksja mnie nie boli, mimo że ją mam. O, Jasiu wbił. I Luka wyszła? Nie. Kiedy ona wyszła? Po tym jak napisałem. No trudno. Baby, same przyjdą jak przyjdzie hajs. Jasiu, akurat przed sekundą Julka wyszła. XD. Wystraszyłeś ją. <laughs> No trudno, XD. Myślę, żeby jeszcze ze trzy kratki pojechać i resztę mostu dobuduję, jak już będzie postawiona kolejna część domku na tej górce. Tylko tą górkę muszę sobie wyczyścić ze zbędnych rzeczy. O, wróciła! Jestem. Muszę do niej napisać. Nie to, nie to, bo z tamtych okolic pochodzę i nie zmieniałem szkoły po przeprowadzce. O. Chyba jeszcze jest w temacie, nie wybiła się z rytmu i będzie wiedziała, o czym mówię. A, rozumiem. Wbijamy tutaj i niszczymy drzewko. No zasadzie powinienem go od dołu zniszczyć, ale dobra, już skoro zeskoczyłem. A wszystko jest lepsze niż sadinki. <laughs> Coś w tym jest. Coś tu przebiegło? Czy mi się zdawało? O, bo to kura. Coś w tym jest. Wyrównajmy teren. Teraz zniszczymy drzewka.
Trochę tutaj. Ogólnie jest taki pomysł, żeby kolejny nagrać odcinek na Discordzie. Ja gram przeważnie z Jasiem, gadam i z Puchaczem. Tylko jest taki trochę problem, że oni tak nie bardzo by wiedzieli, co gadać i by się mogli się stresować, jak to mi powiedzieli wczoraj. Więc wpadliśmy na pomysł, żeby zrobić coś takiego, żeby nagle w pewnym momencie, żebym włączył nagranie i zaczął nagrywać odcinek, tak bez ich wiedzy. Mówię im, że przemyślę to, bo z drugiej strony jakbym zaczął potajemnie nagrywać i ich bym nagrał tak normalnie, żeby się nie stresowali, to z drugiej strony mógł być trochę przypał z tego względu, może nie przypał, cisza by mogła być z tego względu, że jakbym zaczął gadać, tak ogólnie, nie tak jak teraz gadam, to oni by się skapnęli. Oj, Kudłaty teraz coś nagrywa. Więc mogliby się trochę speszyć, coś takiego, albo sztucznie by mogli gadać, tak jak sami, jak to powiedzieli mi. Żeby mogłoby to sztucznie strasznie wyglądać. Więc nie wiem, ogólnie by taki odcinek się pojawił i faktycznie w nim byłaby taka cisza czy coś, czyli będziecie wiedzieć, że po prostu potajemnie nagrywam odcinek z serwerka, oczywiście na Discordzie, gdzie nie tylko ja gadam, tylko jeszcze z pozostałymi osobami, z którymi oczywiście ten serwerek prowadzę. A dobra, ziemi nie trzeba. Coś tu jakaś rozmowa się odbywa beze mnie? Coś w tym jest 100%, a iść wieczorem w wakacje pod szkołę to... Dokładnie. Tak samo w weekend. We weekend. Ma rację. Kurde, nie ma kto wyrównać, bo trochę to jest tak niewyrównana ta górka. Na tym poziomie. Chyba tak, zostawię na tym poziomie, a resztę wyrównam. Myślę, że i w kolejnym odcinku przywitam was właśnie tutaj, na tej wieży, na tym domku. Nie wiem, jak to będzie wyglądać, więc jeszcze tego nie nazwę. Więc wyrównamy tu jeszcze chwilę pogadamy z osobami, którzy są na serwerku. Mam nadzieję, że jeszcze dzisiaj nagram kolejny odcinek i żebyście go dostali w przyszłym tygodniu. Nie wiem, we wtorek, środa. Zobaczę, bo ogólnie w tygodniu nie będę miał za cholerę czasu, żeby to nagrać. A jeśli już będę w domu, to niestety nie będę miał warunków do nagrywania, w sensie, że będą inni domownicy, oni za cholerę nie umieją być cicho. Jak nie jedna coś gada, to druga biega, piszczy siostra. Ta lata z muzyką od samego rana, bo disco polo jej się chce. Tragedia, tragedia. Nie no, są oni na serwerku, coś, a czekaj, coś napisała. A no XD, ale dawno nikogo nie widziałam.
Ja ostatnio byłem koło północy. To akurat nikogo nie było. Ale był jeden typek, który zaliczył zgona i go tam zostawili. <laughs> Nic przede mną nie napisała? Aż nabrałam ochoty przejść się po sadlinkach. Pogoda akurat ładna dziś. RIP. <laughs> No fajnie tak pograć na weekendzie z ludźmi na serwerku, tym bardziej z takimi ludźmi, którym się zna. No może Julki nie znam, bo to bardziej koleżanka Jakuba. Dopiero się dowiedziałem razem z wami, że ona jest z tej samej miejscowości co ja. Kurde, to szkoda tego dirta. Dobra, poświęcę i wyrzucę trochę diorytu. Pozbieramy sobie trochę dirta, na którego już nie ma miejsca. Dobra, już nie przedłużając, ja już się z wami żegnam. Bardzo dziękuję za oglądanie. Napiszcie komentarz, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, bo mam taki kolejny swój cel. Nie wiem, czy wam mówić, po prostu chcę do końca tego roku dobić do 1000 subów. Mam nadzieję, że mi się uda. Chciałem powiedzieć, że mi się nie uda. Mam nadzieję, że mi się uda. Jeśli nie, to ewentualnie ten mój próg 1000 subów przedłużę. Znaczy w sensie ten cel przedłużę, aż mój kanał będzie miał rocznicę powstania. Chyba w styczniu kończy 4 lata, odkąd założyłem kanał. Albo 3 lata. Zdaje mi się, że 3 lata, ale nie jestem już pewien. Więc cześć i do zobaczenia w kolejnych odcinkach ze serwerka i także z innych filmików na kanale. Cześć!